W piątym przykazaniu powiedział Pan: nie zabijaj. dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku przyjechał do Jedwabnego specjalny oddział niemieckiego gestapo, by wykonać rozkaz likwidacji Żydów. Rozkaz został wykonany. Zabito. Jedwabne to miasteczko pod Łomżą. Przed ostatnią wojną rzemieślnicza osada do trzech tysięcy mieszkańców, w tym ponad tysiąc starozakonnych. W dużym stopniu zasymilowanych. Warsztaty, sklepy chrześcijan i Żydów sąsiadowały ze sobą na przemian. Dzieci chodziły do wspólnego przedszkola i wspólnej szkoły. Przykładem współżycia świecili katolicki ksiądz i rabin, spacerujący razem po rynku i radzący nad pomyślnością swoich owieczek. Trzydziesty dziewiąty rok, wojna. Niemcy i Rosja napadły na Polskę. Jedwabne dostało się pod okupację rosyjską. W czterdziestym pierwszym roku Niemcy napadły na Rosję. Wkroczyli do Jedwabnego. Za Sowietów likwidowano wrogów klasowych. Niemcy zastosowali kryterium rasowe. Słowiańscy podludzie, według niemieckich planów, mieli być zlikwidowani po wykorzystaniu ich dla gospodarki niemieckiej. Żydów likwidowano od razu. Tajny rozkaz nakazywał wciąganie do akcji oczyszczenia miejscowej ludności. Używano jej do wskazywania żydowskich domów i mieszkań, do pilnowania Żydów przy pracach porządkowych. Pod takim pozorem dziesiątego lipca zgromadzono ofiary na rynku Jedwabnego. Większość jedwabieńskich Żydów spalono żywcem w stodole. Mężczyzn, kobiety, dzieci. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku władze komunistyczne wytoczyły proces przeciw Jedwabnemu. Za udział w zbrodniach na Żydach skazano na długoletnie więzienie dwanaście osób. W roku dwutysięcznym skarżono Jedwabne po raz drugi. Za książką Jana Tomasza Grossa w tysiącach publikacji w kraju i za granicą oskarżono mieszkańców Jedwabnego, że wymordowali swoich sąsiadów Żydów. Dlaczego po latach wybuchła sprawa Jedwabnego? Dlaczego przerodziła się w antypolską kampanię? Osoba wybitna, docent Dora Katznelson, polska Żydówka, jak zawsze podkreślała, uznała to za element przemysłu Holokaustu, handlu zagładą Żydów, uprawianego przez niektóre środowiska żydowskie dla korzyści politycznych i materialnych, wymuszania odszkodowań.
Oto docent Dora Katznelson wspomina swoje przedwojenne wakacje na wsi pod Jedwabnem. Mówi o miejscowych chłopach.
Oni nie mieli pojęcia, co to znaczy nienawidzieć Żydów. Bo my otwarcie mówili, że my jesteśmy żydowską rodziną. Bo ojciec w Białymstoku pracował, a my z siostrzyczką starszą, z matką tam koło lasu mieszkaliśmy u chłopów. Bo wiadomo, że my do kościoła nie chodzili, ale nas wszyscy bardzo lubili, specjalnie wieśniaczki. To przyszło kilka wieśniaczek w ciąży i mówią do mamy, czy można tu usiąść na ławeczce w ogródku i patrzeć na panią młodszą córeczką. A ja mam cztery lata może. Na mnie znaczy. Bo mówią, że jak się patrzy na ładne dziecko, to się urodzi ładne dziecko. A mama nie bała się, jak to mówią, zabobonów takich, że tam jakieś oko złe rzucą. Ona mówi, bardzo proszę, niech panie sobie siedzą tam cukiereczków, rozmawiają i patrzą na moją córeczkę. Ona będzie z siostrzyczką grać piaseczek, a panie sobie patrzą. I tak my się bardzo przyjaźnili. My nawet przyjeżdżaliśmy co roku do jednej tej samej izby. I potem jak się zaczęto to wszystko czytać, co ten Gross napisał, to od razu widać, że to jest okłamane.
Docent Dora Katznelson zmarła w lipcu tego roku. Urodzona w Białymstoku, większość życia spędziła na polskich Kresach. Zasłużyła na miano świadka historii. Kilkakrotnie publicznie krytykowała książkę Grossa i rozgłos, jaki jej nadano w Niemczech i w Ameryce.
Jedna sprawa to jest wydanie tej książki, a potem idzie najgorsza sprawa. Bardzo aktywna propaganda tej książki i wyjazdy tego Jana Tomasza Grossa, niby profesora, z tą książką do Berlina, do Londynu, do różnych miast. I wszędzie były ogłoszenia, że on przemawia w klubie prasowym i wznieca jeszcze nienawiść do Polaków, czy Niemcom to potrzebne.
Równolegle z kampanią w mediach trwały prace uczonych nad wyjaśnieniem, co stało się w Jedwabnem naprawdę. Na zlecenie Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa archeolodzy z Uniwersytetu w Toruniu przeprowadzili badania grobów pomordowanych. Badania historyków, śledztwo realizowane przez Instytut Pamięci Narodowej wykazały, że książka Sąsiedzi Jana Tomasza Grossa zawiera nieścisłości i zwykłe kłamstwa. W każdym razie zawiera błędy we wszystkich zasadniczych stwierdzeniach.
Zginęło nie tysiąc sześćset, a około trzystu pięćdziesięciu Żydów. W zbrodni istotnie wzięła udział pewna grupa Polaków. Ich liczbę określa się od dwudziestu pięciu do czterdziestu. Nie ustalono jeszcze, czy pod przymusem, czy dobrowolnie. Ich rola nie jest ostatecznie wyjaśniona. Ale nie było z pewnością tak, że tłum Polaków napadł na swoich sąsiadów Żydów. Nie było też tak, że Polacy zbezcześcili i obrabowali zamordowanych. Przy prochach znaleziono setki złotych monet i klejnotów. Gdy kolejno odkrywane warstwy grobów odsłaniały dowody wskazujące, że część zamordowanych zginęła od postrzałów, co wskazywało na to, że wykonawcami mordu byli Niemcy, ekshumację przerwano. Stało się tak na żądanie organizacji żydowskich, bowiem ich religia zabrania ekshumacji. Więc co się stało w Jedwabnem dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku?
Ja szłam z matką do kościoła na szóstą rano. Zawsze chodziłyśmy codziennie. Najpierw do kościoła, później po chlebek i do domku. I wchodzimy na rynek. Przed żandarmerią stały dwa, dwie ciężarówki odwrócone przodem do kościoła i z nich wyskakiwali y, Niemcy z karabinami. No i od razu matka mnie złapała za rękę i mówi szybko do domu, dlatego że łapanka. Przyszła do domu i mówi, łapanka, uciekaj do męża, do ojca mojego, mówi, bierz Franka i uciekajcie. A za chwilę walenie w drzwi. Gdzie są chłopy? No matka mówi, są żniwa i są na wsi, reperują narzędzia rolnicze. Przyszedł wtedy, był Niemiec i był z Bardonem. Bardon to był tutaj i, i w trzydziestym piątym roku się sprowadził. Mówili na niego Niemiec i on właśnie chodził akurat po naszej ulicy. I moja matka zapytała, co się to dzieje dzisiaj? A mówi, wie pani, to będzie, będzie pogrzeb Lenina. Będzie, będą Żydzi chować Lenina. I ja wyskoczyłam i widziałam, jak oni wchodzili do każdego domu, do każdego po kolei. I jeżeli zastali mężczyzn, to musieli wyjść mężczyźni. Musieli wyjść mężczyźni, żeby, i mówię, do pilnowania Żydów. No u nas tutaj w tej dzielnicy nie było wiele Żydów. Ale widziałam, że jak tam szli, ale szli na ten rynek. Więc myśmy też, kupa dzieci, zobaczyć, co oni tam na tym rynku robią. No więc dowiedzieliśmy się, że oni muszą sprzątnąć, żeby było czyściutko, i bo będzie pogrzeb Lenina, to trzeba to elegancko wysprzątać. I tam siedzieli Żydówki z dziećmi, i starzy, i młodzi, i wyrywali te chwasty, bo tam był ten rynek wybrukowany.
I czyścili, zamiatali. I nawet jedna z Żydówek do mnie mówi, żeby jej przynieść wody. Ja nawet przyszłam, do, szłam do, tej, do domu po tą wodę, ale w międzyczasie mnie zainteresowało, że w tym parku coś tam się dzieje. Rozwalali ten pomnik. Ktoś tam krzyknął, nie da rady, trzeba iść do kowala po młoty. I za chwilę walenie do naszego tutaj warsztatu ojca. Matka otworzyła te drzwi. Oni mówią, że muszą wziąć młoty. Wzięli dwa młoty i poszli. Jak rozbili, nieśli tą głowę, myśmy tam biegli za nimi. No to widziałam, że jeszcze przed wejściem na rynek oni się zmieniali. Zmieniali się. I oni, ci co już ten kawałek przeszli, to następni wzięli i poszli dalej. A dalej nas już nie wpuścili. Widziałam, że tam dużo było takich mężczyzn, którzy nic nie mówili, stali, takie mieli pejcze, takie, no takie jednakowe, jednakowe pejcze czarne z taką rączką i takie zakończone takim bacikiem. I jak myśmy tam te dzieci chciały wejść, no to nawet ja też dostałam taką pejczą, także to się poczuło. No to my szybko z tego rynku prosto pobiegliśmy do ulicy Przestrzelskiej, bo ten pochód szedł przez rynek Przestrzelsko i na Cmentarno. I do tej róg cmentarnej i Przestrzelskiej już dalej nas nie puszczono.
I tej kolumnie przewodniczył Szaper i von Huse. Von Huse, który był w Ostrołęce, a Szaper, który rezydował w Ciechanowie. To znaczy i Szaper, i Huse, oni mieli za zadanie przywieźć lotników, bo lotnisko było między Przasnyszem a Ciechanowem i z Przasnysza wzięto lotników. Oni mieli właśnie mundury takie błękitne, stalowe, co Gross albo celowo pomylił z tak zwaną policją granatową, bo tu policji granatowej nie było, albo specjalnie użył tego określenia policja granatowa. I przywieźli ze sobą Mazurów.
Ksiądz Orłowski jako uczestników zbrodni wymienił Mazurów. Tak w tamtych okolicach nazywano przed wojną ludzi z niemieckich Prus Wschodnich.
W ten czas około czterdziestu czy pięćdziesięciu Niemców uzbrojonych przygrało grupę około pięćdziesięciu Żydów. Ja od Kępińskiego wiem, że było ich czterdziestu sześciu. I oni rozbili ten pomnik, rozebrali i oni krzyczeli i śpiewali: myśmy winni tej wojny, myśmy winni tej wojny. Zanieśli tam pomnik do tej stodoły Musieli wykopać sobie grób, do tego grobu ich wpędzono i prawdopodobnie rozstrzelowano z góry. Także oni w tym grobie już byli i tam ich rozstrzelono. Silnych, młodych Żydów rozstrzelano, zniszczono po to tylko, żeby później do stodoły wegnać dzieci i starców, żeby oni tej stodoły nie zrujnowali, nie zrobili sobie dziury i nie uciekli. Bo to byli już ludzie słabi. I w ten czas ich wygnali tam, no i ich spalili. Po prostu benzyna była przywieziona przez lotników z Przasnysza. Parę karnistrów obleli. Zresztą niektórzy świadkowie mówili, że w takich pudłach nosili. Prawdopodobnie to były karnistry. Obleli to stodoły, strzelili, zapalili. I później na drugi dzień zegnali tutaj Polaków. Tych użyli Polaków do tego, żeby zakopali tam bosakami, widłami, czym mogli, ściągnęli te trupy już takie spalone, zwęglone. To nie było, to były ciała, oni się zagazowali tym, tym dwutlenkiem węgla. Na drugi dzień y, ogrodzili tutaj stary rynek i na starym rynku zegnali około stu Żydów. Y, Bo ci Żydzi ukrywali się w wielu tutaj y, rodzinach, pouciekali. Później zostali zegnani tutaj do tego getta i jako getto napisano. Wiem, że ksiądz Kibliński tu ocalił pięć dzieci żydowskich w swoich tych chlewach, które w tych budynkach gospodarczych zamknął. I później, kiedy to getto utworzono, to przyszli Żydzi i zabrali te dzieci tam do tego getta. I to getto było przez całe e, lato. Jeszcze doszło trzydziestu Żydów i jesienią, w listopadzie czterdziestego drugiego roku to getto zostało przeniesione do Łomży.
Pani Leokadia z domu Lusińska opowiadała tylko to, co widziała na własne oczy. Świętej pamięci ksiądz Orłowski zmarł wiosną tego roku, przez wiele lat proboszcz parafii w Jedwabnem, zna przebieg niemieckiej zbrodni z opowieści bezpośredniego świadka wydarzeń, księdza Kęblińskiego, proboszcza Jedwabnego w czasie wojny. Kolejny świadek, Hipolit Pijanowski, zgłosił się do Instytutu Pamięci Narodowej, a potem do gazet, z relacją o swoim szkolnym koledze, Filaberze, niemieckim koloniście, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku chwalił się, że brał udział w zrobieniu porządku z Żydami w Jedwabnem.
Tam do tego Jedwabnego poszedł, go Niemcy, zorga Niemcy zorganizowali. Chodził po Polakach, namawiał jako organizacja podziemna. I szli z tymi, Niem z tymi Żydami Do stodoły, a za nimi szli gestapowcy. Wyglądało to w stu procentach, bo byli bez broni, czego w stu procentach jako Polacy. Ale to nie byli Polacy, tylko byli Volksdeutsche.
Informacje o tym, że w dniu zbrodni pojawili się w Jedwabnem jacyś nieznani nikomu ludzie, spotykamy także w aktach procesu z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Tu słyszymy o Mazurach i Volksdeutschach. Kolejnym świadkiem w naszym procesie jest profesor doktor habilitowany Andrzej Kola, archeolog z Uniwersytetu w Toruniu. Profesor Kola od dziesięciu lat wykonuje ekspertyzy i bada masowe groby z czasu drugiej wojny światowej. Kierował też badaniami miejsca spalenia Żydów w Jedwabnem.
Prace trwały łącznie dwa tygodnie i w rezultacie tychże prac odsłonięto całkowity zarys fundamentów stodoły. Odsłonięto także zarys jamy grobowej tejże mogiły przystodolnej, ale równocześnie natrafiono na drugą mogiłę, która znajdowała się wewnątrz stodoły. W tej mogile natrafiono na betonową część posągu Lenina w obrębie stodoły, ale także i w obrębie badanych mogił natrafiono na łuski od karabinu typu niemieckiego Mausera, wyprodukowane w różnym czasie, także w latach pierwszej wojny światowej, ale najmłodszą, najmłodszą łuską jest łuska datowana na denku na trzydziesty dziewiąty rok. W archeologii datuje się zespół, a ta stodoła wraz z mogiłami jest zespołem archeologicznym jednorodnym, który, którego zanik nastąpił w, w jednym czasie. To musiało nastąpić więc po trzydziestym dziewiątym roku i ta, ta łuska jednoznacznie chyba y, mówi nam o tym, że jednak strzelano po trzydziestym dziewiątym roku w tym miejscu. Tych łusek mamy kilkadziesiąt y, z obrębu stodoły, ale podobne łuski y, znajdowane były i na zewnątrz stodoły w tym rejonie. Znaczy, że strzelano i na zewnątrz stodoły, i wewnątrz. W mogile na zewnątrz stodoły, na głębokości około jednego metra, natrafiono na płaszcz pocisku pistoletowego, ale z wytopionym ołowianym rdzeniem, czyli już bez rdzenia. W naszym przekonaniu to jest ślad, że także do ofiar strzelano z broni ręcznej.
Z, pod, z badań podobnych mogił, e, szczególnie jeśli chodzi o cmentarze katyńskie, e, można przypuszczać, że w mogile tej na zewnątrz stodoły e, pochowano gdzieś około trzystu osób, natomiast w mogile wewnątrz stodoły no około czterdziestu do pięćdziesięciu osób. W tym przypadku byłoby to zgodne ze znanymi relacjami. W mogiłach znalazły się liczne przedmioty należące do ofiar. W jednej i w drugiej były to przedmioty osobistego użytku, ale także i wartościowe przedmioty, biżuteria, pieniądze, monety historyczne, ale także i współczesne, wiele współczesnych monet sowieckich, monet polskich. Widać, że ofiary, nie wiedząc, jaki los ich spotka, wartościowe przedmioty zabrały ze sobą. Łącznie w obu tych mogiłach, a także z jam takich porządkowych wydobyto ponad sześćset przedmiotów. Rekonstrukcja na bazie archeologii tych zdarzeń mogła wyglądać w ten sposób. W fazie pierwszej przyprowadzono do stodoły grupę czterdziestu do pięćdziesięciu ofiar i tam trudno powiedzieć, czy rozstrzelano, czy w każdym razie pozbawiono życia, nie wiemy w jaki sposób, bo takich badań nie prowadzono, ale ofiary te znalazły się w tejże mogile wewnętrznej. Na stropie tychże szczątków znalazł się także fragment tego pomnika Lenina, betonowego pomnika Lenina. Sądząc po tym, że pod pomnikiem natrafiliśmy także na łódkę nabojową od karabinu Mauser, można przypuszczać, że pozbawiono życia strzelając do nich. Tęże mogiłę wewnętrzną przykryto nieznacznie ziemią i już wkrótce do wnętrza stodoły dostała się druga, ta li, duża liczba ofiar, no, którą pozbawiono życia też być może strzelając do nich, stąd duża liczba tych przynajmniej wewnątrz stodoły kilkadziesiąt łusek od Mausera, ale takie łuski były i także na zewnątrz, więc być może, że życia pozbawiono także i na zewnątrz stodoły. No i następstwem było spalenie.
Przedstawiony tu przebieg tragedii dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Jedwabnem konfrontowaliśmy z publikacjami historyków, także z wynikami śledztwa Instytutu Pamięci Narodowej. W każdym razie nie jest to obraz sprzeczny z naukowymi ustaleniami. Wszystkie relacje i zeznania tak zwanych naocznych świadków zbrodni mówiły o tym, że pierwszą grupę Żydów zamordowano i pochowano na pobliskim cmentarzu żydowskim. Tymczasem ich grób znaleziono w obrębie stodoły. To niweczy wiarygodność wszelkich oskarżeń, tych z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku i obecnych. Przede wszystkim niweczy wiarygodność Jana Tomasza Grossa. Oficjalny komunikat Instytutu Pamięci Narodowej o umorzeniu śledztwa zdaje się nie uwzględniać tego zasadniczego momentu w ocenie zdarzeń. W takiej sytuacji twierdzenie, że zbrodni dokonali sami Polacy, jest nieuprawnione, nawet jeśli to oskarżenie dotyczy tylko marginesu, dwudziestu czy czterdziestu mieszkańców Jedwabnego. Skoro nie ustalono, jaka była rola Niemców, skoro nie ustalono, w jaki sposób ofiary pozbawiono życia, zamknięcie śledztwa wydaje się stanowczo przedwczesne. Najważniejsze, większość wątpliwości, jakie nadal budzi ta zbrodnia, zostanie usunięta, gdy doprowadzona zostanie do końca ekshumacja obydwu mogił. Tak nakazuje polskie prawo. Należy tego dokonać tym bardziej, że ta straszna zbrodnia staje się argumentem dla tych, którzy chcą naród polski obarczyć współodpowiedzialnością za zbrodnie niemieckie, a to jest historyczny fałsz.